Otrzymaliśmy kolejny trailer do filmu Five Nights at Freddy's dwa. Co my tutaj mamy? Lecimy!
So you wanna tell me about your bad dreams?
Złe sny.
Always the same.
Czyli koszmary.
Your dad.
<laughs> Blumhouse.
We're never gonna be able to move forward
Yo.
until you deal with some of the mess you left in your head.
My father was a monster. You know that.
A no tak, William Afton.
Everyone called it an accident, but it wasn't until years later when those five children went missing that I knew she was murdered by him.
Are you ever gonna go back? To Freddy's, I mean?
O, dostałem gęsiej skórki.
I think my sister is here.
Chica. piątego grudnia.
Where are you gonna run to?
Kogo to był głos? Nowe rozdanie ról.
What do they want with my sister?
Nowy poziom strachu.
Half of this town will be dead by morning.
Co się dzieje? Vanessa, okej wszystko? Cała jesteś? Five Nights at Freddy's dwa. <laughs> Dobra, daję tę łapkę w górę. Co, co za trailer, ile tutaj się wydarzyło? Ten film będzie niesamowity. To kolejny level ich przygody, hype. Skomentuj. Mam nadzieję, że wszyscy będą cali i zdrowi. Jak tylko ten film wyjdzie, na sto procent go oglądam. Zostaw komentarz o treści FNAF, jeśli też czekasz na ten film. Także teraz jedyne, co nam pozostało, to po prostu poczekać na ten film. Jeżeli chodzi o ten film, to będzie to już wszystko. Dziękuję wam za jego obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.